Siemanko, witam was bardzo serdecznie, jestem Christmas i kontynuujemy serię poradników na temat dźwięku. Wiem, trochę czasu musiało minąć, ale ruszamy. Mam tutaj nagranie surowe.
Życie to śpiew, życie to taniec, życie to miłość. Wielu ludzi pyta mnie o to samo, ale jak ty to robisz? Skąd czerpiesz tę radość? A ja odpowiadam, że to proste.
Odpalamy sobie podgląd. Dlaczego? Dlatego, bo jeżeli cokolwiek będę robił tutaj na górze, bez kliknięcia apply, te wtyczki, które sobie zapnę tutaj, pokażą mi, jak bardzo zmienia się ślad na dole. Więc możemy sobie zacząć od, yy, od odszumienia tego audio. Cyk. Podglądamy. Widzicie, tutaj jest taki, yy, taki skok. Tu się coś musiało zadziać, więc tego nie chcę. Mogę skorzystać sobie z Noise Reduction, Capture Noise Print, yy, tutaj w Spectral Rate w Advanced. I widzimy, jak tutaj nam się zmienia ten szum. Widzicie, tu już jest prawie czarne. Tu już go prawie nie ma, więc może być.
Od choćby sadzić do marchew.
Ale tutaj słychać jeszcze parę, parę, parę błędów, więc skupmy się na nich. Przede wszystkim equalizer. Mm, nieważne jak dobry macie, jak dobry macie mikrofon, to już wam mówię z góry, to jest absolutnie nieważne, bo zawsze są jakieś e, częstotliwości, w których słychać coś takiego.
Czerpiesz tę radość, a ja odpowiadam, że to proste.
Słyszycie to, to, to gwizdanie?
A ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie życia, to właśnie ono.
Wyszukujemy, cyk, wycinamy. Można nawet do zera wyciąć, ale powiedzmy, że ten dźwięk zacznie brzmieć nienaturalnie. Przede wszystkim polecam, yy, polecam nie kopiować ustawień, tylko zalecać się do nich i robić to, trzeba robić na słuch. To, co u mnie będzie działało, u was niekoniecznie, ponieważ każdy ma inną barwę głosu.
Czerpiesz tę radość, a ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie życia.
No, to gdzieś tutaj będzie. I cyk, wycinamy.
Czerpiesz tę radość, a ja odpowiadam, że to proste.
I lecimy dalej.
Cyk, kurwa, i pyk, i myk. O kurwa!
W tym miejscu zawsze jest najwięcej mułu. Ja wam pokażę, o co chodzi. Ten muł to jest taki...
Czerpiesz tę radość, a ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie życia, to właśnie ono sprawia, że dzisiaj na...
Słyszycie? To jest pogłos, muł taki, mm, bardzo, bardzo nieprzyjemny, bardzo nieprzyjemny dźwięk.
Czerpiesz tę radość, a ja odpowiadam, że to proste.
Wyszukujemy jego źródło, u każdego będzie co innego i wycinamy go trochę.
Czerpiesz tę radość, a ja odpowiadam, że to proste.
Nie możemy przegiąć yy, z szerokością przede wszystkim, bo są tutaj też niskie, niskie częstotliwości. Wycinamy wszystkie częstotliwości, które są niepotrzebne. Tutaj yy, to wszystko jest nam absolutnie niepotrzebne, bo tutaj nie ma głosu, jest tylko i wyłącznie bas.
Czerpiesz tę radość, a ja odpowiadam. Czerpiesz tę radość, a ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie życia, to właśnie ono sprawia, że dzisiaj na...
Ok, i widzimy, jak zmieniła się ścieżka, podniósł się ślad, czyli jesteśmy na dobrej drodze. Dalej kompresor. Chcielibyśmy wyrównać sobie to wszystko i tutaj z pomocą nam przyjdzie Windows Amplitude Statistics.
Ja sobie go przeskanuję. Minus dziewiętnaście siedemdziesiąt dwa. Co nam to daje? Jak zapniemy sobie dynamikę, to możemy zapiąć sobie kompresor na minus dziewiętnaście. Ustawiamy sobie ratio i sprawdzamy, jak zmienia nam się ślad. Możemy go trochę sobie podbić, ale też bym nie przesadzał.
Ludzi pyta mnie o to samo, ale jak ty to robisz? Skąd czerpiesz tę radość? A ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie życia, to właśnie...
Możemy mu nawet po-, trochę obniżyć tą...
Ludzi pyta mnie o to samo, ale...
No dobrze, powiedzmy, że jestem względnie zadowolony. Później jest deesser, czyli wszystkie te szeleszczące i tak dalej. No tutaj deesser akurat prosto działa.
Jak ty to robisz? Skąd czerpiesz tę radość? A ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie życia, to właśnie...
Ok, możemy sobie zjechać.
Ludzi pyta mnie o to samo, ale jak ty to robisz? Skąd czerpiesz tę radość? A ja odpowiadam, że to proste.
Pamiętajcie, że też, żeby nie przesadzić, żeby jednak te, te szelesty były jakieś, ale w granicach, ok?
Ludzi pyta mnie o to Ludzi pyta mnie o to samo, ale jak ty to robisz? Skąd czerpiesz tę radość? A ja...
I na samym końcu mamy limiter, który tutaj jest dość hardkorowy. No, wystarczy nam zupełnie ta wtyczka. Zobaczcie, jak się zmie-, jak, jak bardzo zmienił się ślad. No, jeżeli chcecie, mogę zrobić materiał, jak zrobić to porządnie na płatnych wtyczkach, ale do tego, e, musicie mi zostawić komentarz. No i na końcu jakby poza limiterem możemy sobie jeszcze dodać reverb, jak kto woli. Jest tutaj bardzo fajny mastering reverb.
Życie to śpiew, życie...
Tylko że trzeba go trochę na przykład zjechać do dziesięciu procent.
Życie to śpiew, życie to taniec, życie to miłość. Wielu ludzi pyta mnie o to samo, a...
Voila, tak wygląda ścieżka przed, tak wygląda ścieżka po. Można również, e, tutaj jakby jest pełna dowolność. Czy najpierw zrobicie mu dynamikę, dopiero później zrobicie mu equalizer, czy ten, e, jak zrobicie ten equalizer i tak dalej, bo ja nawet tutaj mam zapisany gdzieś, e, z lekkim podbiciem basu. Po w ogóle equalizerze, e, możemy również dołożyć jeszcze troszkę jednak tego, e, tej saturacji, czyli na przykład Loudness Maximizer, też bardzo dobrze to działa.
Życie to śpiew, życie to taniec, życie...
On troszkę podbija nam tutaj, e, wysokie tony, troszkę niskie. To jest w ogóle bardzo fajny preset. Mm, chciałem powiedzieć, presety zapisane już w Audition. To jest w ogóle, e, spoko ten Vocal Enhancer, dlatego, bo on, jak widzicie, wycina nam niskie częstotliwości, podbija nam trochę basu, trochę, trochę, trochę dołu, usuwa nam muł, o którym mówiłem i podnosi, może trochę przesada, bo mógł być trochę spokojnie mniejszy, podnosi te wyższe częstotliwości, przez to głos jest czystszy, jest klarowniejszy. Ale
Życie to śpiew, życie to taniec, życie to miłość. Wielu ludzi pyta mnie o to samo, ale jak ty to robisz? Skąd?
no w sumie jest tutaj trochę za głośno, bo ja bym mógł sobie spokojnie go z niego, z niego zejść o jakieś pff, nawet do zera.
To umiłowanie życia, to właśnie ono.
E, on wtedy nie jest taki, taki mocny, ale, e, co ważne jest jeszcze, to pamiętajcie, żeby robić sobie audio do minus sześciu, do minus trzech.
To umiłowanie życia.
Trzeba je, znaczy powinno się je nagrywać do minus dwunastu i tak dalej, żeby później po tej obróbce audio można było na spokojnie na tym dźwięku pracować.
To umiłowanie życia. To właśnie ono sprawia, że dzisiaj na przykład buduję maszyny, a jutro, kto wie, dlaczego by nie, oddam się pracy społecznej i będę odchodził.
Przed, po. Słyszycie, że jest lekka różnica, jest trochę, trochę czystszy jest ten dźwięk, na pewno jest równiejszy. Tutaj, gdzie mówiłem, bardzo mocno takie uderzenie,
Miłość. Wielu ludzi pyta mnie o to.
widać je, kompresor idealnie ścina,
Wielu ludzi pyta mnie o to samo.
wyrównuje mi to, to audio. Jeżeli chcecie materiał na temat wtyczek już takich, no powiedzmy, troszkę ciekawszych, tylko niestety płatnych, to, to jak najbardziej zapraszam do komentowania. Mam nadzieję, że to Wam się przydało. Pamiętajcie, że możecie obrobić dowolne audio. Pamiętajcie, że to przede wszystkim robicie sobie sami na swoje ucho. Dzięki wielkie, mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się nie wiem w którym tutorialu następnym. Mam nadzieję, że zostawicie coś fajnego po sobie i będziemy się świetnie bawić. Do zobaczenia, cześć Wam, hej!